Doorsy dwa nadciągają do Robloxa, do zdobycia jest nowy przedmiot za darmo, a moja gra Holes jest już dostępna. Słuchajcie, Roblox ostatnio wyszedł na PlayStation cztery i pięć, co oznacza, że niedługo powstanie naprawdę wiele ciekawych gier pod konsolę i nie tylko. Co ciekawe, możemy teraz na Robloxie wrzucać swoje filmy, ale nie jest tak kolorowo. Wrzucić można maksymalnie trzy filmy w miesiącu, a za wrzucenie jednego filmu to my musimy zapłacić dwa tysiące Robuxów. Zobaczymy, jak ten temat się rozwinie, ale nie wygląda to zbyt dobrze. Do tego w Roblox można zdobyć teraz maskę złego klauna za darmo. Wystarczy posiadać usługę Amazon Prime Gaming, gdzie pierwszy miesiąc macie darmowy, więc możecie skorzystać i odebrać maskę, a następnie aktywować ją na Robloxie. Poza tym, co trochę straszne, Roblox ma teraz spory błąd, który może sprawić, że twoje konto zostanie zbanowane. A mianowicie w ostatnich dniach dużo osób dostało bana i okazuje się, że bany te były za rzeczy zrobione w przeszłości. Także jeśli kiedyś miałeś już na swoim koncie bana, to przez błąd systemu możesz go dostać jeszcze raz. Niestety nic nie można z tym zrobić i trzeba czekać na naprawę problemu. To dopiero początek, tak właśnie zapowiedziano Doorsy piętro drugie. W nowym rozdziale gry trafimy do kopalni, gdzie to rozbiła się nasza winda. Twórcy zapowiadają powrót strasznego Jacka, uwielbianego Timothy'ego, tajemniczego Jeffa, namolnego Screecha czy też potężnego Sika. Kogo z nich lubicie najbardziej? Podobnie też już na dniach zobaczymy nową aktualizację w Skibidi Toilet Tower Defense, gdzie wprowadzone zostaną nowe mapy, nowe jednostki czy też inne rzeczy z najnowszych odcinków. Jak dobrze pewnie wiecie, nadchodzi Halloween i teraz we wszystkich grach na Roblox możemy spodziewać się halloweenowych aktualizacji, różnych ciekawych zmian, czy to będą tylko dynie, czy coś bardziej strasznego, jak jakieś szkielety, to zależy od danej gry. Możecie pochwalić się, gdzie już zauważyliście jakieś halloweenowe zmiany. Cóż, takie Garten of Banban R P zapowiedziało między innymi zmiany w lobby startowym, halloweenowe dekoracje, czy też skiny związane z tym wydarzeniem. Ale jak to wyjdzie, zobaczymy już na dniach. A z takich ważnych rzeczy Roblox wprowadza teraz zmiany do prywatnych serwerów. Wiecie, w gierkach często istnieje taka opcja, że za darmo lub za Robuxy otworzyć możemy taki dodatkowy, prywatny serwer dla nas samych, czy dla naszych znajomych i tak dalej. Zmiana ta jest o tyle ważna, że od teraz tworząc zaproszenie na taki właśnie prywatny serwer poprzez tego linka dostaniecie jego nową, skróconą wersję, która jest lepsza, szczególnie na telefonach czy też nowo wprowadzonych konsolach, więc łatwiej będzie wam dołączyć do znajomego, jeśli właśnie gracie na tych urządzeniach. Za to śmiesznie potoczyła się historia usuniętego modelu awatara w Roblox. Chodzi o Stevena, czyli wygląd wzorowany na Steve'ie z Minecrafta. Każdy z was, słysząc o jego usunięciu, pewnie myśli, że poszło o prawa autorskie i Minecraft był zły na Robloxa za używanie takiego modelu. Otóż nie. Okazuje się, że model ten usunięto, bo nie zrobiono mu w teksturach majtek. Oj tak, tego nikt się nie spodziewał i tym razem serio, mogli dodać tekstury, a nie od razu tak usuwać, trochę iks de.
A co więcej, beta testy mojej gry Holes już są. Możecie zagrać w prolog na komputerach, a wersja na telefony już niedługo.